Witamy wszystkich szlachetnych Lachów, Lechów, Wenedów, Sarmatów, Polachów, Polaków, drodzy Państwo. Witamy z Częstochowy. piątego marzec anno domini dwa tysiące dwudziestego pierwszego. E, wykorzystujemy ten piękny dzień, choć miał być mroźny, do tego, żeby dokończyć tą pierwszą część naszej wypowiedzi na Jasnej Górze. Taką krótką pielgrzymkę zrobiliśmy sobie z żoną na Jasną Górę, drodzy Państwo. Z tyłu za nami mural częstochowski, który jest takim znakiem firmowym, byśmy powiedzieli, bo rzeczywiście Częstochowa jest takim życiem artystycznym ubogacona. Natomiast tutaj generalnie ten plac przed dworcem kolejowym nazywa się Plac Rady Europy i nie temu chcemy poświęcić nasze wystąpienie tutaj dzisiejsze. Otóż generalnie, drodzy Państwo, e, chodzi o to, że a być może z tego miejsca <laughs> Rady Europy chcielibyśmy powiedzieć, że dokończyć tą naszą wypowiedź sprzed Jasnej Góry, że nadchodzi czas zmian. Musimy odważyć się być mądrymi. Musimy odważyć się chcieć zmian, drodzy Państwo. Co mamy na myśli? Otóż generalnie przyjmuje się, że dana państwowość była kształtowana poprzez zwyczaje. Na przestrzeni dziejów naszych królewskich, lechickich i e, polechickich e, król wydawał edykty, e, król sejmem walnym e, zatwierdzał konstytucję i inne uchwały i ewoluując z biegiem czasu wykształciła się warstwa szlachty, e, nazywana narodem, ród naród, która zajmowała się tym, tym życiem państwotwórczym. W osiemnastym wieku czasy saskie i inne wydarzenia w Europie, powstanie masonerii spowodowały, że, drodzy Państwo, opisaliśmy nasze zwyczaje poprzez Konstytucję Sejmu Wielkiego tysiąc siedemset osiemdziesiąt osiem do tysiąc siedemset dziewięćdziesiąt dwa. Tutaj niedaleko, tak gdybyśmy tak po przekątnej, jest Kościół Zygmunta, gdzie te, te konstytucje wszystkie Sejmu Wielkiego, a było ich dwadzieścia jeden, zostały tu ratyfikowane. Było tych sejmików sześćdziesiąt sześć, między innymi sejmik tutaj ziemi lelowskiej, przeniesiony z Mstowa, z Lelowa Mstowa do Częstochowy wówczas, do kościoła Świętego Zygmunta. E, no niestety później przyszły zabory, e, później druga R P, P R L i trzecia R P. Proszę Państwo, Częstochowa powinna też się kojarzyć z e, sytuacją tutaj gminy żydowskiej i może kilka słów na ten temat. Otóż e, nieszczęście świata w tej chwili, większość się domyśla, jakby wywodzi się z lichwy, z pieniądza, który jest emitowany przez, no niektórzy powiedzą Żydów, my powiemy przez Chazarów. I tu uporządkujmy terminologię. Otóż, e, drodzy Państwo, Żydzi, czyli Judajczycy, zostali z biegiem czasu wyparci na zasadzie gorszy pieniądz wybiera lepszy, to też jest pewne memento, przez Chazarów. Chazaria to jest lud bardziej mongolski niż mongolsko, no mongolski powiedzmy pogranicza irańsko, tutaj czarnomorskiego. W każdym razie lud, który nie będziemy go jakby w formule antropologicznej czy genetycznej tutaj definiować, ale to królestwo Chazarii, które jest umiejscowione za Morzem Czarnym, za Ukrainą, byśmy dzisiejszą powiedzieli, przyjęło judaizm. Przyjęło judaizm i nie każdy, kto przyjmuje judaizm, jest Żydem, prawda? To jest chyba logiczne, tak jak nie każdy, kto przyjmuje buddyzm, jest Chińczykiem czy, czy Japończykiem i nie każdy, kto przyjmuje inne wyznania, religie, staje się automatycznie jakby członkiem tej nacji, która jakby przyporządkowana jest do, do danej religii, prawda? Czyli nie każdy wyznawca islamu jest Arabem i tak dalej, i tak dalej. Można tutaj dalej tym ciągiem iść. I drodzy Państwo, na przestrzeni dziejów Chazarowie chcieli całkowicie przejąć dziedzictwo żydowskie i nie pasowali im chasydzci Żydzi. Stąd druga wojna światowa i mordy chasydzkich Żydów. Prawdziwych, byśmy powiedzieli jeszcze Żydów, prawdopodobnie których dałoby się jeszcze umiejscowić w okolicach Palestyny. Niestety dzisiejsi e, Judejczycy, czy dzisiejsi mm, Izraelczycy, no bo trudno powiedzieć, że Żydzi, prawda? To są Chazarowie. I e, łatwiej będzie mówić w naszych następnych wystąpieniach, e, że mówimy o Chazarach, e, bo nie ma formuły antychazarstwa, tylko jest formuła antysemityzmu, tak? Czyli Chazarowie, którzy ubrali się w szaty, można powiedzieć, Żydów, stworzyli system obronny, w cudzysłowie immunologiczny, który nazywa się antysemityzmem.
Czyli wiedząc, jak niecni są, jak są brutalni, jakimi są bestiami, w sensie, no bo lichwa wiadomo, z czym się kojarzy, z wywłaszczeniem, z odebraniem majątku i tak dalej, i tak dalej. Od razu nad budową jest z jednej strony Talmud, a z drugiej strony antysemityzm. To są takie warstwy ochronne, tak, żeby z jednej strony y, po prostu kierować się bezkompromisowością, rasizmem, gdzie Mein Kampf, można powiedzieć, że jest to świecka forma Talmudu i to taka lajtowa, y, więc, a z drugiej strony, prawda, obronić się y, za antysemityzmem, obronić się za żydostwem, które jest wymordowane, a najlepiej obronić się zmieniając tożsamość. Stąd Hazarowie zmieniali tożsamość. Pamiętamy tych niby Żydów, co przybyli z Kujbyszewa? To wszyscy byli, drodzy Państwo, ludzie, którzy przybyli do nas prawdopodobnie z Hazarii. I ci Żydzi bezwzględni, enkawudziści, prawda, za czasów już bolszewi, no to są hazarscy Żydzi, czyli Hazarowie. Oni przyjęli tożsamość Żydów. Ubrali się w ich nazwiska, ale to prawdopodobnie nie były ich nazwiska te żydowskie, czyli gdyby zdjąć dzisiejsze polskie nazwiska tych wszystkich, które, na Żydów, których my nazywamy jeszcze Żydów, prawda, dzisiejszy, nie będziemy wymieniać po, po polskich nazwiskach, to z, pojawią się nazwiska żydowskie, ale to też nie są ich prawdziwe nazwiska. Dopiero zdjęcie tej kolejnej warstwy pojawiłyby się nazwiska e, mongolskie czy hazarskie, prawdziwe, drodzy Państwo. I to jest e, bardzo ważne, żeby zrozumieć mechanizm okupacji świata, Europy, a szczególnie Polski, prawda, przez Hazarów. I teraz schodząc na konkrety, e, co jest dla tych ludzi bezwzględnych i korzystających z pracy cudzej, czyli lichwiarzy, krótko mówiąc, yy, czyli ludzi Rothschildowych tak generalnie, bo Rothschildy to też prawdopodobnie Hazarzy. Wszystko mówimy na zasadzie być może, drodzy Państwo, być może, bo przecież nie możemy być pewni tego, co mówimy, ale być może. Więc będziemy się tutaj podpierać formułą być może. Yy, drodzy Państwo, yy, jak sobie z tym poradzić? No my mamy na to swoją propozycję, czyli wybory yy, samorządowe, zmieniona formuła wyborów samorządowych, wyborów parlamentarnych i wyborów prezydenckich. Przypomnijmy, że Sejm Wielki Czteroletni uchwalił pierwsze trzy, byśmy powiedzieli, kardynalne konstytucje w kolejności. Konstytucja o sejmikach z dwudziestego czwartego marca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego, Konstytucja o formie rządu z trzeciego maja Konstytucja o Sejmach z trzynastego maja. Czyli na przestrzeni powiedzmy dwóch miesięcy opracowano, czy już spisano trzy główne konstytucje, które tworzą jakby państwowość, prawdziwą państwowość. Niedługo będziemy obchodzić stulecie Konstytucji Marcowej, która całkowicie omija, całkowicie omija problem wyborów. Ona jakby odsyła do ustaw. W związku z tym e, nikt nie zauważył, że nie jest to konstytucja, która jest państwotwórcza. Ponieważ tak mocne jest państwo, jak mocni są przedstawiciele. E, a o przedstawicielach możemy mówić w formule konstytucji, która pozwala wybierać przedstawicieli naszych do samorządu, do parlamentu i ewentualnie prezydenta. Druga R P metodą e, jakby e, no, tożsamościową wprowadziła nam system partyjny, zniwelowała sejmiki, ale do, jako prezydenta wybieraliśmy w systemie elektorskim. To znaczy nie, wybierała, nie było wyborów powszechnych do wyboru prezydenta. Natomiast e, e, wprowadzono nam system partyjny. Bolszewia, pierwsze co zrobiła, pamiętamy te trzy, czy jest trzy razy tak, prawda? Czy jesteś za granicami, czy jesteś za reformą rolną, czy jesteś za zniesieniem Senatu. Czyli wykastrowała nam, wykastrowała nam, e, e, wykastrowała nam Sejm, który zawsze był dwuizbowy, z jednej izby. To był zamach na naszą państwowość. Wykastrowano nam. Od tej pory trzecia R P. Tutaj jest taki klient, który nie jest Polakiem i to tak się czuje jak u siebie w domu, albo może i lepiej. E, drodzy Państwo, także, ale nie przeszkadza nam to. Spróbujemy spokojnie dokończyć swoją myśl. Czyli P R L wykastrowała i przyjęło się nawet trzecia R P. Już niestety to było ponad czterdzieści lat, prawda, tego, tego, tej indoktrynacji, co to jest Sejm na Wiejskiej. W cudzysłowie Sejm, na znaczeniu Knesejm. I drodzy Państwo, przyjęło się, że Sejm to jest ta izba niższa, prawda, że to jest cały Sejm, a Senat to jest coś innego. Czyli jak gdy wprowadzono w osiemdziesiątym dziewiątym z powrotem Senat, czyli gdy jakby z powrotem przywrócono tożsamość Sejmowi dwuizbowemu, to przyjęło się w terminologii, że Sejm to jest izba poselska, a Senat to jest coś zupełnie innego. Oczywiście jest to nieprawda. Nasz ustrój historyczny polegał na tym, że był król w czasie Sejmu, była Rada Królewska, późniejszy Senat i były izby, izby, i była Izba Poselska, czyli posłowie ziemscy. I to był nasz systemat, to nasze clue, nasz ustrój. Yy, Ktoś powie, nazewnictwo to nie ma znaczenia, że oni utożsamiają Sejm z Izbą. No ma znaczenie, ale idźmy dalej, drodzy Państwo. My proponujemy w tej chwili, żeby wróciło nasz, wróciła nasza tożsamość, pełna tożsamość, to znaczy, żeby powiaty, rady powiatów wybierały posłów ziemskich, a powiaty, na, na, czy miasta na prawach powiatów, tak jak Częstochowa, to jest i miasto, i powiat też jako ziemski, wybierały, powiat grodowy wybierał dwóch przedstawicieli. Daje to czterystu czterdziestu sześciu posłów do Izby Niższej. Senat powinien być wybierany przez sejmiki wojewódzkie, które z kolei też powinny być wybierane przez powiaty. E, po trzech przedstawicieli z województwa, co daje czterdziestu ośmiu, dwudziestu sześciu mianuje, nominuje król, trzynastu prezydent, trzynastu wiceprezydent, co daje stu senatorów. Tak w skrócie. Jak do tego dojść? Drodzy Państwo, otóż musimy jakby zmobilizować swoje siły, zastanowić się, że jesteśmy w stanie praktycznie z dnia na dzień spróbować namówić rady powiatów, żeby odzyskały prawo, które kiedyś ktoś prawem kaduka im zabrał, a szczególnie partie. Wówczas okaże się, że partie są do niczego niepotrzebne. Kompletnie do niczego nie są potrzebne. Czyli gdyby rady powiatów dzisiejsze wybierały przedstawicieli do, do Sejmu, te partie, to wszystko jest do niczego niepotrzebne. No ależ powie, jak do tego dojść? Przecież nie po to Bolszewia stworzyła te fasadowe wybory partyjne, żeby z tego zrezygnować. No tu też mamy sposób. Namawiamy go i innych tego typu, tego typu osoby, żeby wzięły udział w ponadpartyjnym, reformatorskim ruchu społecznym RADŁO, które ma za zadanie skonsolidować pozapartyjne, pozapartyjne ruchy polityczne i jednocześnie posłów, którzy mają na tyle siły, żeby zerwać się ze smyczy i stworzyć po prostu jeden blok, który zmierzałby do temu, żeby metodą konwergencji ten Sejm na Wiejskiej zmienić, zmienił ordynację i konstytucję w tej formule, o której wcześniej mówiliśmy. Jest to dłuższy wywód, nie będziemy w tej chwili już go ciągnąć, drodzy Państwo. Może na tym zakończymy. Mądrej głowie dość posłowie. Laudetur Jezus Chrystus, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Z Bogiem.